Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie otworzymy Big Boxa. Jeśli to się w ogóle tak nazywa. Dobra, y, muszę sprawdzić chwilę. Tak, Mega Box. Y, mega, mega, sorry. Mega skrzynka, sorry, pomyliłam się. Mega skrzynkę sobie otworzymy. Dobra, wybierz. Więc ciekawe, co mi dropnie. O kurczę, pięć tylko przedmiotów. O, ile gemów? Dobra, y, otworzymy sobie może jeszcze jednego. Co wy na to? Dobra, spróbujemy. O Jezu. A, chociaż y, dużo końców. Dobra, więc to by było na tyle. Niestety nic nie dropło, ale może kiedyś mi coś dropnie. Dobra, elo.